Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w World of Tanks i jest ze mną mój kolega jak zwykle.
Witam.
Ja jadę STRV 80/38, czołg poziomu drugiego. No i jestem gotowy. I ty chyba też. No właśnie. Już nam tutaj grę wyszukuję, także widzimy się, jak się gra będzie rozpoczynać. Okej, i mamy 14 sekund. O, znowu, tak jak w rundzie rozgrzewkowej, <laughs> stoję obok mojego kolegi. Tylko że graliśmy na innym.
Już mamy trzy plutony.
Jak?
Trzy osoby mamy drugiego plutonu. <laughs>
<coughs> Aha. Tak samo jak w tej rundzie rozgrzewkowej stanąłem obok ciebie, tak akurat gra mi wybrała i dobrze. Tym razem pojadę tak jak ty, a nie tak jak mi się zachciało. <laughs> A w tej rundzie rozgrzewkowej to nawet nieźle było.
O, co robi? Ha! Dobra, to co robi?
Oj.
Wow.
Myszkę sobie uderzyłem. Za bardzo. A ty co? Ja mam wrażenie, że twój czołg się w jednym miejscu pali albo zepsuła się tekstura.
Wow.
Dobra, gościu jakiś poległ.
Uważaj, uważaj. Tu, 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 tu.
Wow, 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 o, z przodu mi ktoś strzela. O, kurczę.
Uważaj, bo ja ci zeszczelę. A.
No niestety, ja leżę. Jak chcesz, to możesz coś powiedzieć o aktualizacjach do tej gry i wiesz o czym jeszcze.
Więc tak, bardzo fajną tutaj aktualizacja, że tutaj jest panele tutaj pokazuje, który pocisk przebije, na przykład goldowy, czy przeciwpancerny, odłamkowy, i tak dalej, i tak dalej. No i jeszcze nowe czołgi jeszcze przyszły, czyli 8, 9, czyli VK100 0P, Mausien, czyli myszka i 10 tak jak stałem mouse. Tak. I szczur. Nie, mouse się nazywa.
Coś cię chyba przerwało i nie będzie słychać tego, co powiedziałeś, tego ostatniej końcówki.
Napad. No, skoro tam może
Dobra.
Ty se tu jakoś widzę radzisz. W ogóle jaki ten czołg jest mały. Co to ma być? To jest takie małe, że ja pierniczę.
Kurde, podło było. Nie, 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 nie.
Ale wjechaliście.
Ach, wreszcie.
Dobrze.
A.
Leży przez twój strzał. <coughs> Baza przeciwnika jest opanowywana.
No, też patent 60.
Dobra.
O nie, to mam problem, wielki problem. Muszę nacisnąć pomocy.
Serio? Niby co?
Przeciwnicy.
Po prawej jest Tytan i
Oj, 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 oj. Oj, oj.
jakiś kot Brytyjczyk.
Oj, oj, oj.
Oj, nie trafiłeś. Ale gościu ma mniej procent niż ty. Życia. Ty masz większość, a on ma mniejszość.
No wchodzisz, gościu.
<laughs> No dawaj, dawaj, rozwalisz go.
A, jest.
Pięknie. Yeah. Dobrze. Teraz z prawej na kota Brytyjczyka.
Surprise.
Leży.
O, Ding zrobił.
Chyba ci dowódcę zranili albo zabili.
Tak, tak. To teraz wygramy.
Dobra. Czyli co? Wygrana. Dobra.
Jest jeszcze, dostali to 20 modów HD. Pierwszy poziom, jak ktoś dobrze zgaduje pierwszy poziom podczas I wojny światowej, to jaki ma? To jak się nazywa? Jak tutaj do komentarzy napiszą, to nie wiem, co dostaną. Dostaną kod zaproszeniowy T127 miejsca w garażu i 3 dni konta premium.
No, jak ktoś zainteresowany, to można pisać. A my co? A my sobie idziemy do kolejnej rundy i widzimy się, gdy będzie się...
Pierwszy poziom, jak się nazywa podczas I wojny światowej, to jest francuski czołg lekki. Jak się nazywa?
Ciekawe, czy ktoś zgadnie z twojego opisu, czy nie, ale w każdym razie dawaj grze gotowość i widzimy się w tym. No, jak się będzie runda zaczynać. Okej, i gra zaczyna się za 26 sekund. Opis tego czołgu będzie w opisie też, żeby można było sobie <laughs> móc czytać w kółko, żeby można było się nad tym zastanawiać, co to może być za czołg.
Do kiedy to można? Do kiedy?
Ale co?
Do jutra może.
Trochę za mało czasu.
Nie, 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 za mało. Do wtorku, 2 dni może jeszcze.
Co tu się... Wow. No, albo wtorek, albo środa. Będzie koniec. No dobra, niech będzie do...
Goście popychają strasznie.
Dobra, do wtorku. Do wtorku. Do godziny jakiejś takiej 18, 19, czyli tak jak ten odcinek opublikuję. O takiej godzinie. To do wtorku i pewnie do 18 albo 19. To będzie trwać. Że będzie można.
Oj, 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 oj.
Socrat, spadaj.
Oj, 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 co to oj, ej, co wy popychacie? O, dobre, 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 tutaj.
Dobra, stop. Jest trafienie, kurde. Ale gościa tam. Oj, oj, oj. Dobra.
Co to strzelał? O.
Ja i ktoś. Aj. Kurde. Kurde, dostaję i to nieźle.
A to ładuj. Yes!
Nasz leży. Niedobrze. Gościu. Kurde, dostałem.
Staś trochę. O.
Mam 48 z 60 życia.
Aż
Kurde. Dostał.
Dobra, ja się za... O.
Kurde, leżę. Ajajaj. Skąd on mnie trafił? Ty, gdzie on był? A nieważne.
Trafił kurda chyba. Nie.
Dobra, teraz
Przeciwpancerny.
ja nie żyję. A przynajmniej mój czołg już nie jest. Lepiej daj SOS, bo nie wygrasz tego. Z przodu jest przed tobą i w ciebie mierzy, uważaj. Dobra, nie ma już nikogo. Jaki skubany ty jesteś.
Kurde.
Ach. No trudno, idziemy do kolejnej rundy. W takim razie my sobie wychodzimy do hangaru. Znaczy do garażu.
Zobacz na tu drzewko francuskim.
Okej, mamy 20 sekund niecałe do rozpoczęcia bitwy. Zdjęcie tego czołgu powinno wam się bodajże teraz wyświetlić na ekranie, żebyście mogli sobie tam zobaczyć, a opis tego czołgu gdzieś sobie poszukam albo w internecie, albo wezmę z World of Tanks i go wkleję do opisu. No dam go do opisu. No i tyle. To sobie można pozgadywać.
Dobra, gdzie ty jedziesz?
Albo jak ktoś...
Jedziesz prosto, no nie?
Ja jadę za tobą, chociaż jestem wolniejszy, bo mam to kijowe działo, które ma tylko lewo i prawo celowanie i do góry też kiepsko celuje.
<laughs> Co, no nie, nienawidzisz takiego? O kurde, pan C1P.
Ja się schowałem w krzakach.
Au, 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 au. Oj, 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 oj.
Co się z tym moim czołgiem dzieje?
O nie, pan.
Halo. Aha, dobra, a już wiem, o co chodzi.
Kurde, zrobiłem błąd. Błąd zrobiłem.
Jaki?
No błąd, ja poszłem tam, bo nie wiedziałem, że tam jechałem tam prosto.
O kurde.
Ja chciałem jechać prosto, żeby tam dać zniszczony czołg. Ja dałem po prostu błąd. To ja planowałem.
No zdarza się.
Jesteś. O! O, ty schowałeś, bardzo fajnie, bardzo dobrze.
Bawię się w snajpera.
<laughs> No ten chłopiec, ten nie może szybko.
O kurde, o wyjarzył mnie.
Uważaj tu. Tu, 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 tu.
Ożeż ty.
O, dobra.
No trudno. Co to w ogóle za dziadostwo? Zobacz.
Zdarza się tak, zdarza się.
T3 HMC. T3 HMC mnie rozwalił. <laughs> Dobra, idziemy do kolejnej i pewnie ostatniej rundy, w której pewnie, znaczy na pewno wezmę L60, jak wiadomo, mój ulubiony czołg. Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie. Okej, oboje z moim kolegą, jak widzicie, znowu nas ustawiło, no i oboje mamy ten L60. No, L60 na moim kanale nie zabraknie chyba nigdy, w żadnym odcinku. Teraz.
A następnym razem jak ty będziesz czołgi, a ja będę artą. O, pomysł mam.
Czym będziesz? Artylerią?
No? Bo ostatnie rundy i arty, a ostatnie rundy.
W kolejnej?
No kolejnej.
No dobra, może być. Oj, sorry. Zagapiłem się na licznik czasu, ile już to nagrywam. Dobra, ale
Dobra, gdzie jadą tutaj? Nie wiem, co mam zrobić. Gdzie jadą? No pewnie chyba dwie my jesteśmy. A jeszcze mam tutaj cztery, dobra.
jeszcze jeden chyba jedzie. Gdzieś po prawej.
O, ile wykryci mamy.
Wszyscy zawsze jadą tam. Tam po lewej, tam w to miejsce.
No. I zawsze tam robię snajpera. <laughs>
Oj, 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 skręcaj, skręcaj, skręcaj się. Tere, te, te.
A ja jadę po prostu tutaj w dom, tutaj. Jeżeli...
O, jest gościu, jest gościu.
O, proszę bardzo. Ajajaj. Uważaj, bo tu zostanie jeden strzał.
O, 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 prawie się wywalił, patrzaj na to. Ja za nim jadę.
Jedź prost, ale ja tam zawalę. No, obydwa.
Tylko że mam jeden strzał.
O kurde.
Jest trafiony. Teraz, żeby tylko mi szybko przeładował.
Uważaj, bo...
Spokojnie, spokojnie, on jest na przegranej pozycji na razie. Hej.
O.
Dobra.
O, jestem wykryty.
Stał. Trudno. Ale oberwałeś.
Nie, to gdzie ten strzela? Gdzie ten gość strzela?
Jest, kurde! Leży!
A, pięknie.
Co jest?
O!
Ale mnie zlagowało. Gościu, dobry strzał.
Lagowało?
Dostałem laga i nie wiedziałem, co się dzieje. A ty widzę, masz obie...
No, Sintwagę, no tam, no co za... Taki to jest...
A ty masz obie gąsienice uszkodzone.
No.
Raz cię trafi i cię może unieruchomić, chociaż sądzę, że prędzej cię zniszczy.
No nie mogę tam gdzieś, bo ten przeciwnik tutaj, a ten... No nie, sam jestem. Kurde w dupę.
W co?
Przepraszam. Przepraszam za wulgaryzm.
<laughs> W edycji się ocenzuruje, będzie pip. <laughs>
Pip.
Dawaj, dawaj. <laughs> Która to minuta nagrania? 13. Oj. No, zdarza się. Idziemy do kolejnej rundy.
No, tak, zdarza się.
To, dobra.
Dobra.
Okej, i mamy 26 sekund do zaczęcia się gry. Ja sobie wziąłem STRV M/38. Mój kolega sobie wziął Su-18. A i tu stoi. O, takie małe coś. <laughs> Znaczy małe coś. Dobra. W ogóle jest tu śmieszna nazwa gracza, który jest pode mną w tabeli po lewej. Foftot. Fajnie to brzmi. Dobra, jedziemy. Se tak gadam, gadam, a tu nagle do boju, nie? Dobra, to gdzie jedziemy?
Ty jedź, ty jedź, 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 bo ja tutaj jeszcze tutaj.
Dobra.
Ty jedź, jedź.
Widzę, że zostajesz na tyłach i bawisz się w snajpera. Spoko. Okej. To ty se tam snajperuj. O, jest jeden gościu już jakiś, golfunite. Dobra, ja jadę tu w prawo.
Niech jedzie tutaj, to się da. O, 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 o.
O, podskakuję czołgiem. Okej.
Stój, już. O. Ognia.
Dobra, co tu się dzieje? Halo?
Jest!
Dobrze.
Jest! Rozwaliłem! Pierwszy ostrzał.
Dobrze.
Pierwszy strzał.
Za pierwszym strzałem, no to nieźle. Aj, kurde, nie trafiłem. Chociaż...
Jest, trafiłem gościa, jak jechał na pełnej prędkości.
A, kurde, prawie było. Kurde, prawie było.
Gościu jechał na pełnej prędkości, a ja mu pierdulut. Trafiłem go jakoś. Tu zaraz wyjedzie. O nie!
A, prawie.
Co jest?
Pudło było. Pudło było.
Kurde, gąsienicę mi zerwali, a ja stoję na środku drogi.
Kurde, pudło znowu.
No napraw mi te gąsienice. No dawaj, no zasłońże mnie na chwilę, gościu. Kurde, nie trafił. Do tyłu.
Dostał! No, gąsienica tutaj, uszkodzona, dawaj.
Dobra, ło. Naprawiła mi się gąsienica moja, ale nas tu nawalają.
Ach, jest!
A kurde, ja se wyjeżdżam, a amunicji nie mam.
Dostał!
Ja pierniczę w ogóle jaki dźwięk.
Dostał!
Kurde, rozwalili mnie.
O!
Przez przypadek nawet trafiłem sojusznika.
O, pięknie!
Dobra, a ty widzę stoisz i nic ci nie jest. Co ty się w artylerię bawisz?
No? Kurde, prawie pudło było. O, proszę bardzo, proszę, proszę, proszę. O, jest. To niech jedzie, nie jedzie, tylko stój, stój, stój.
Wygrałem.
Kurde.
Dobra, ty będziesz stał ciągle, to ja sobie tu wezmę...
Kurde no. Kurde no.
Wezmę sobie obraz Grzechuba jakiegoś.
Prawie.
Niech on się tutaj popisze na YouTubie.
Przyszczyble babostwo. Ci artylerie brzydkie.
Aha. <laughs>
Kurde no. Prawie było.
Strzelaj, strzelaj. W końcu trafisz. No, Grzechub, dawaj. Popisz się.
No kurde no.
Dobra, zmieniamy.
Ja żeż kręcę, to prawie było.
Darius 1800,
Tu nie mogę z gościem. O, proszę bardzo, ale się nie da.
1980.
Nie da się tutaj, ale wykryty był.
Ma mało zdrowia i zaraz padnie.
Może ktoś załatwi.
Darius zaraz padnie, bo ma tylko dwa życia.
O, stary! Popatrz, jak to się stało z BT2 tutaj, przeciwnik.
Gdzie? Ty, co on tu robi?
O, o. Kurde, no prawie było, ale szkoda.
Zajrzyj sobie na kanał i obejrzyj sobie 17 minutę i zobacz, gdzie Jankes się ukrył. Dobra, on stąd jedzie. O, ten czołg w ogóle jest ładny. A Adwark. On jest ładny. A ty gdzie jesteś? O, jesteś, dobra. Czołg artyleryjski, który ma tylko celowanie góra-dół.
Jadę do przodu. Uuu, ej, patrzcie ile miał tutaj. 5 fragów miał.
<coughs>
Ohoho.
Dobrze, a my widzę już wygrywamy, bo została jedna osoba, która ma 30% życia na 32.
Dobry gość gra.
50 HP.
Także bitwa wygrana.
No. A dobra, załatwił.
No i leży. No faktycznie jego nazwa jest dobra, bo się nazywa The Noob. No to naprawdę jest noobem. Nie no, nie jest do końca noobem, bo przeżył, kurde, całą rundę. Zginął jako ostatni. Dotrwał do końca generalnie. No i co? Nagraliśmy, kurde, ile rund? 4, 5, nie wiem. W każdym razie to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Macie, że tak powiem, zagadkę jeszcze z tym czołgiem, którego zdjęcie już widzieliście i macie opis w tym. Jak mój kolega te kody znajdzie, to tam nie wiem, ile ich będzie do wygrania, ale pewnie tylko pierwsza osoba, która komentarz napisze, dostanie ten czołg. No i mam nadzieję, że wam się podobało.
Kod zaproszeniowy to jest, to nie jest kod bonusowy.
Tak. No, kod zaproszeniowy, czy jakiś tam. Także co, to by było na tyle w tym odcinku. No i zapraszam na kolejne. Cześć!
Nara.